No siema, siema. Dzisiaj będziemy grać w taką grę y, Supermarket Simulator, właśnie tak. I y, chodzi w tym o to, że po prostu musimy y, y, swój własny sklep poprowadzić. Więc tak, ja tu podchodzę do swojego komputerka. Y, no właśnie. I, ma, i kupię sobie coś, jakieś produkty. Mamy pięćdziesiąt dolarów. Kupię mąkę, cukier puder, chleb, yy, ten makaron i w sumie nie, na olej nas już nie stać, więc nie. Więc tak, mamy to wszystko i normalnie tutaj ustawiamy sobie rzeczy na półkach. Widzicie, jakie to jest piękne? Piękne. Po prostu piękne. Teraz ustawimy sobie ten cukier puder właśnie. Mąkę. Piękne. I teraz trzeba ustawić cenę. Żeby nie było tak mega tanio, to damy trzy. No, trzy dolary będą dobre. Tutaj dobrze by było cztery dolary. Tutaj to trzy pięćdziesiąt. No. A tutaj pięć. Okej. Naprawdę przyzwoicie. Teraz otwieramy sklep nasz. O, cześć. Dzień dobry. No nasza pierwsza klientka sklepu. Okej, coś kupiła. Cukier puder. Bierzemy hajs yy, i wydajemy jej resztę. I co teraz? A, spacja. On kupił chleb. No dzień dobry, dzień dobry. Cztery dolary. A pan? U, pan to robi zakupy na cały dzień? Nie no, może przesadzam. Okej. Jo, ale to już naprawdę przyzwoite jest. To mogę już nawet kupić olej. No naprawdę, naprawdę dobrze. To olej tu postawimy. Dokładnie. I damy mu cenę wynoszącą cztery i pół dolara.
Tak, tak. O, pan tu przyszedł, kupuje pan Zati, czyli nasz makaron. Dokładnie. Ok, wydajemy mu resztę i do widzenia. O, tu pani przychodzi. Bierze chlebek. Obsługujemy tutaj. szesnaście dolarów. No, grubo. Jest godzina dziesiąta dwadzieścia. O, zapraszam do naszego sklepu. Zapraszam. Zapraszam. No, dzień dobry. O, pani tu idzie. Co bierze? Chleb. No. O, nawet nie trzeba reszty. Można było się tego spodziewać. A pan tutaj w garniturku. Olej, tylko olej. pięćdziesiąt centów. To było głupie. Okej, pięćdziesiąt centów. Dobra. No to bye bye. O, a pan tutaj? Pan tu po co przyszedł? Po olej. Yo, pastę. Czyli nasz makaron. siedem pięćdziesiąt. Okej, mam już dwadzieścia pięć dolarów. Płatki kosztują trzydzieści sześć prawie. No, więc nasz, nasz sklep już się tak rozwija. Niedługo tu będzie normalnie, nie wiem, galeria handlowa. Dokładnie. Jeszcze kilka dolarów i będę mógł kupić te płatki. A co tu w ogóle jeszcze można zrobić? Uuu, szafki. Szafki. Więcej kas. Kasy samoobsługowe. Lodówki. Dobra. Mm. Dobra, no to na razie serio. Okej, można pożyczki robić. Okej. O, ka-, nasz. Okej, dzień dobry. dwa pięćdziesiąt, do widzenia. No, więc tak. Management. License. Tu można więcej, licencje na więcej tego. Więcej rzeczy można sprzedawać przez to. Tutaj można rozbudować nasz sklep. Tu można zatrudniać. No naprawdę ciekawie. A tu można sobie, e, magazyn kupić.
Więc też fajnie. <clears throat> Dobra, kupi-, kupujemy płatki. Mm, płatki tutaj. Nie, proszę zdjąć. Okej. Wyrzucamy nasze pudełko. I w sumie, okej, tylko obsłużymy tu panią. Dzień do-, o Boże, dziewięćdziesiąt dolarów? Uuu, duże zakupy. No to tak. Teraz przestawimy szafkę. Bo w sumie nie wiem. Okej. I okej, żeby była tak widoczna z wejścia. To fajnie to wygląda ogólnie. Nasz sklep już się serio rozbudowuje. O Boże, nie dałem ceny. sześć dolarów. No, dzień dobry, dzień dobry. dwanaście pięćdziesiąt. O Boże, źle wpisałem. Nie! dwanaście pięćdziesiąt. Okej, dziewięć dolarków. dziewięć dolarsonów. Okej, no naprawdę już się robi przyzwoicie. Więc tak. Zacznijmy od tego, że już się ściemnia. Więc dobrze by było włączyć światło. Okej. Pan sobie kupuje rzeczy. Uuu, zakupy normalnie duże. dwadzieścia jeden dolarów. W ogóle płatki to są drogie chyba. Uuu, dziewięćdziesiąt jeden dolarów. To już naprawdę jest dobrze. Hmm. No, już naprawdę się ściemnia. osiem pięćdziesiąt. Więc tak. Tutaj idzie pani nasza tutaj. Dokładnie. Okej, idzie. Kupuje płatki i mąkę. dziewięć pięćdziesiąt. Gate pan. O, samochody. Yo, ej, jas, dobra. Nie wiem. O, tu jest magazyn. Tu nasz magazyn będzie. Okej.
trzy pięćdziesiąt. No naprawdę. Jest dobrze. O, rower. To pewnie mój rower. Hmm. No naprawdę. Naprawdę dobrze. Okej, tutaj, tutaj, tutaj makaron. trzy dolary. Olej cztery i pół dolara. O! To na koniec naszej dniówki. Okej. Zarobiliśmy osiemdziesiąt pięć dolarów. Okej. To tutaj y, dokupimy trochę rzeczy. Najlepiej wszystkiego po trochu. Ale w sumie mam jeden taki pomysł. Okej, kupię. Żeby było tak ładnie, to zrobię, zrobię coś, coś w tym stylu. Że tak jakby to powiedzieć, no zaraz się przekonacie w sumie sami. Okej. Właśnie coś takiego, żeby były pod, tak jakby dwie, no tak jakby to powiedzieć, półki, że tak to ujmę, zajęte. Na przykład tu i tu. No i bardzo dobrze. Tutaj mąka. A tu co? A tu płatki. Okej. Hmm, to w sumie zdejmiemy. Dokupimy jeden olej, jedną mąkę, jeden chleb i dwa te. E, jedną mąkę, jeden chleb i dwa co? I dwa te panzaki. Okej. I mamy. No, więc tak. Kolejne. I tu w sumie odłożymy. Tak, na przyszłość. Chlebek.
I mąkę. No. Więc tak. A. I jeszcze olej. No. Zapomniałem prawie oleju. Nie stać mnie na olej. O Boże. No to w sumie otwieramy, bo co nam innego zostało. Mm, to ja tylko sprawdzę, ile już obs- obsłużyliśmy ludzi. dwadzieścia pięć osób. dwudziestu pięciu ludzi. Okej. Mogę pożyczkę wziąć, ale czy to się opłaca? Wątpię.
Oh no!
No więc tak. Tutaj pięć dolarów. Uuu, tutaj mamy zadanko, żeby kupić y, licencję na produkty, czyli żebyśmy, żebyśmy więcej produktów po prostu mogli y, sprzedawać, ale w sumie na razie nas nie stać, więc nie kupimy tego. Mm. To kosztuje dwieście dolarów. O, dwieście dolarów, dwieście dolarów. No niestety za dużo dla nas. Jest, jeszcze nikt nie kupił. Badziewie. No. Mm. Tutaj kasujemy. I tak. No. Więc zbieramy na to naszą tak zwaną licencję. O, nie da się na samochodzie stać. Okej, pan to kupuje mm, mąkę i olej. Ciekawe to. jedenaście i pół dolara. Mm, no. Więc tak. Naprawdę nasz sklep już się tak rozkręca, że niedługo my będziemy normalnie, nie wiem, Lidlem albo Biedronką. Nie no, Biedronką to nie, bo w sumie już lepiej Lidlem. Będziemy mieć tak ładnie. Po prostu niewiarygodnie.
O, tu dwóch panów idzie. O, już ktoś kupił makaron, więc mogę odłożyć i wyrzucić. Mm, dziewięć dolarsonów. jeden i pół dolara. O nie, jeden. O Boże. Okej, teraz jest dobrze. Mamy już sto dolarów. Naprawdę przyzwoicie. Mm. Tutaj mamy nasze sześć dolarów. Okej. O Boże, znowu wydałem jeden cent. Najlepsze jest to, że można mu napiwek dać. O, właśnie tutaj to mówi. Zdałem mu napiwek jeden cent. Szkoda, że nie da się być winnym gro- grosika. Okej. No naprawdę? Idziemy szukać samochodów. O nie, jednak nie. Ale w sumie jeszcze możemy trochę. Okej. Okej. Okej, to są nasze rzeczy. Dobra. No to tak. Tutaj za śmietnik z nieskończoną pojemnością. Normalnie jest takie niemożliwe. A tutaj schody do nieba. Nie wiem, jak ktoś ma tu wejść po tej drabinie. No ale chyba jakoś musi. Jezu, jakie zakupy, no naprawdę, naprawdę. Okej, tutaj jedenaście dolców. Tutaj trzy dolce. A no więc tak. Ściemnia się trochę. Zapalę światło. Olejek.
O, jeszcze dwadzieścia dolarów, a dokładnie dwadzieścia jeden. A dokładniej dwadzieścia i trzydzieści pięć centów. No. I niedługo kupimy naszą wymarzoną licencję. I ciekawe, co będzie w niej w sumie. No. <clears throat> pięć dolarsonów. Ja nie wierzę. trzydzieści centów. No i mamy. Kupujemy. Kupiłem. I co tutaj w niej jest? Okej, jest. Yy... No to tak, jest woda, jajka, ser, mleko, kawa i herbata. No naprawdę. Fajne rzeczy. Fajne, fajne. Serio? Nie mogę się doczekać. No, no, no. Okej. sześć dolarów. No dobra. Okej. No i to koniec. Więc tak. Będziemy robić tak, że na jeden odcinek tak, tak dwie dniówki. No, tak jeden odcinek, dwie dniówki wystarczy. Więc, więc tak. Do następnego.